Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco na kanale Lubię Tworzyć. Tematem dzisiejszego odcinka będą, spójrzcie, takie przepiękne papierowe liście, które wykonamy metodą origami. Spójrzcie koniecznie na listę materiałów, które nam się przydadzą podczas tworzenia, a tuż po tym, jak zwykle, zabierzemy się do działania. Bierzemy największy kwadrat i składamy go po przekątnej. Wyrównujemy zagięcia, następnie rozkładamy i teraz tak do tej środkowej linii zagięcia, ponieważ ten kwadrat musimy ułożyć w taki sposób, kierujemy oba boki, prawy i lewy bok. Już pokazuję, jak to się będzie odbywało. Zaczęłam sobie od prawego fragmentu, przepraszam. Prawy fragment i teraz lewy. Tak to wygląda. Wrócę do punktu wyjścia. Mieliśmy taki kwadrat. Złożyliśmy prawą część, lewą część i teraz ten trójkąt, który został nam na dole, musimy skierować do góry i zagięcie tego trójkąta będzie kończyło się właśnie w tym miejscu. O, dokładnie tak. Wszystko oczywiście poprawiamy. Tak nasza konstrukcja się w tym momencie prezentuje. Rozwijamy dolny fragment, prawe skrzydło, lewe skrzydło. I teraz ten dolny trójkąt wkładamy do środka. Zamykamy prawe skrzydło, lewe skrzydło. Mamy taki trójkąt, kolejny. I teraz lewą i prawą krawędź musimy skierować do tutaj środka. Tutaj widzicie, mamy środek wyznaczony. I zaczynamy od prawej strony. Kierujemy tę krawędź do góry. Poprawiamy zagięcie i teraz to samo działamy z lewej strony. Widzicie? Tak to się w tym momencie prezentuje. Rozwijamy oba zagięcia i rozkładamy najpierw prawe skrzydło. Spójrzcie, w tym miejscu mamy zagięcie widoczne i musimy teraz złapać ten fragment w taki sposób, aby tutaj nam mamy to zagięcie i to zagięcie dzieli nam kartkę, ten trójkąt, na dwie części. Lewa część i prawa część. Ta prawa część jest oczywiście większa. I my teraz musimy palec wskazujący skierować tutaj na środek, na tę linię i chwycić za oba te fragmenty i je ze sobą delikatnie połączyć. O, dokładnie tak. Widzicie? Dzięki temu możemy złożyć kartkę tak i ten fragment skierować do góry. Pokażę Wam raz jeszcze, aby wszystko było jasne. Wróciłam do punktu wyjścia. Rozłożyłam sobie to skrzydło. Tutaj jest to zagięcie. W międzyczasie już powstało nam drugie, ale jakby na to nie zwracajmy uwagi. Włożyłam sobie palec tutaj do środka, tak aby połączyć oba fragmenty i złożyłam wszystko w taki sposób. Dobra, teraz lewa strona. Rozkładam lewe skrzydło. Znowu wpakuję palec do środka, jednocześnie próbuję chwytać za jakby te oba fragmenty i złączyć je ze sobą. Złączyć je ze sobą po to, by następnie złożyć ten fragment, a ten skierować do góry. Brzmi dość skomplikowanie, a w praktyce sami się przekonacie, będzie to mega łatwe. Zwłaszcza jeśli wykonaliście poprawnie wszystkie wcześniejsze czynności. Ok, zatem mamy już wykonane prawidłowo wszystkie działania. I co musimy jeszcze zrobić? Jedną rzecz. Odwracamy wszystko na drugą stronę i teraz, jeszcze raz przewrócę. Te fragmenty będziemy musieli ten i ten, te części będziemy musieli złożyć na pół, ale aby złożyć je na pół, odwracamy właśnie wszystko na drugą stronę i składamy właśnie tutaj prawą i lewą stronę do widocznej tutaj linii zagięcia. Już pokazuję, jak to się będzie odbywało. Chwytam sobie za prawą część kartki, składam ją do, położę sobie może tutaj, i składam ją do środka, do tej środkowej linii zagięcia. Składam, składam, ale jednocześnie dbam o to, aby ten fragment był precyzyjnie złożony.
Wyrównuję zagięcie. Tak to się prezentuje. I teraz to samo musimy zrobić z lewej strony. I też kierujemy do środka i jednocześnie, spójrzcie, składamy tę część na pół. I voilà. Co następuje? Bierzemy sobie tutaj z drugiej strony chwytamy za kartkę i odginamy ją ku tutaj górze. I dalej chwytamy za odwrotną kartkę z drugiej strony i kierujemy tutaj ku górze. Mamy pierwszy moduł naszego liścia. Z pozostałych czterech kwadratów musimy zrobić identyczne fragmenty, a jak już to zrobimy, to będziemy je ze sobą scalać, co zresztą dokona się już za chwilę. Oto wszystkie części składowe liścia. Tutaj jest największy, tutaj troszkę mniejszy, tutaj tej średniej wielkości i najmniejsze. I jak będziemy je sklejać? Biorę najpierw największy liść, on będzie takim punktem wyjścia. Biorę następnie te średniej wielkości i je umieścimy po prawej i lewej stronie tego największego liścia. Chwytam za klej. Klej nanoszę na lewą część tego liścia średniej wielkości, jak już wspomniałam wcześniej. Naniosłam klej na całą powierzchnię. Chwytam za największy liść i umieszczam ten fragment już z klejem na odwrocie tego elementu. Zrobione. Tak to wygląda z drugiej strony. Ok, teraz znowu biorę sobie drugi liść średniej wielkości i tym razem klej nałożę sobie na prawą część. Dobrze, zrobiłam to. Chwytam za największy liść już tym średniej wielkości listkiem i co robię? Tak jak poprzednio. Umieszczam go pod spodem tego elementu.
Przyklejone, gotowe. Mamy taki oto fragment liścia. Zostały nam dwa mniejsze elementy i tutaj jakby działamy analogicznie. Chwytam sobie za tutaj jeden z tych listków najmniejszych, nakładam klej na lewy fragment i umieszczam ten fragment pod spodem tego liścia, znaczy liścia, tego elementu, no właściwie liścia. Jakby nie patrzeć, to już jest nasz papierowy liść. Dobra, skończone. I został nam ostatni element. Jak się możecie domyślić, najmniejszy element, tutaj musimy nałożyć klej na prawą część. OK. I umieszczamy ten liść, ten fragment z lewej strony pod tym modułem, tym fragmentem. I gotowe. Co jeszcze? Ostatnia część to jest ogonek. Ja ten ogonek wykonam ze sznurka. Odcinam niewielki fragment. Odwracam całą konstrukcję na drugą stronę. Nanoszę troszkę kleju w centralnej części. Umieszczam tu sznurek. Odwracam i gotowe. Sznurek możecie oczywiście sobie dociąć, tu już jakby wedle uznania. I tyle. Liść klonu jest już gotowy. Oto moje śliczne liście klonu w jesiennych odcieniach. Starałam się wytłumaczyć Wam wszystko bardzo dokładnie, precyzyjnie, abyście sami potrafili takiego listka wykonać. Jeśli jednak uznacie, że któryś krok jest niejasny, nieczytelny, to koniecznie się do mnie odezwijcie, czy to poprzez komentarz, też drogą mailową. Piszcie wtedy na adres lubietworzyć@gmail.com. Oczywiście ze swojej strony postaram się wszystko wyjaśnić, opisać i generalnie Wam pomóc. W każdym razie, jeśli uznaliście, że ten tutorial jest pomocny, fajny, to koniecznie kliknijcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał i zapraszam Was także do oglądania innych moich filmików, które są dostępne na moim kanale, no i które pojawią się tutaj już wkrótce. Tymczasem się z Wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!